Prosty przykład ustawiania pompy w schemacie. Wybierzemy sobie składnik ciekły woda jako taki reprezentant fazy ciekłej. Tutaj woda, jedyny składnik, nic więcej nie będziemy komplikować. Chodzi o pokazanie podstawowych ustawień dla aparatu przepływowego typu pompa. Także ja tutaj nic nie modyfikuję, wszelkie ustawienia chemcadowe od razu potwierdzam. Wyciągam sobie na schemacie, na schemat strzałki produktu, strzałki dozowania i szukam aparatu takiej czerwonej tutaj ikony pompy. Pump zlokalizowałem i taki aparat służy w schemacie bardzo często jako operacja jednostkowa, która może zrobić dwie rzeczy. Albo zmienić nam ciśnienie na wylocie, albo zmienić nam przepływ. To zależy, jak sobie ustawimy ten aparat. I ustawmy sobie najpierw tutaj w tym miejscu, że ta woda tutaj płynie i zmodyfikujemy ciśnienie na całym tym tutaj rurociągu. Załóżmy, że zbiornik, w którym woda się znajduje, z którego, czy przestrzeń, z której zasysa pompa tą właśnie wodę, jest w warunkach temperaturowych 20 stopni i pod ciśnieniem 1 bara. I to właśnie zapisałem. No i od razu w tym momencie możemy zdefiniować sobie jakiś przepływ. Załóżmy tona wody na godzinę i będzie w tym strumieniu zdefiniowana. Dlatego zmieniam sobie tutaj, modyfikuję jednostki. Tu były wcześniej kilogramy, kilomole. Ja teraz wybieram kilogramy. 1000 litrów na godzinę przepływu pod ciśnieniem 1 bara. I pompa w wielu miejscach potrzebna właśnie jest do tego, żeby można było, załóżmy, sprawdzić, jak ona funkcjonuje, albo policzyć ciśnienie na wylocie, czy też policzyć natężenie przepływu. Tutaj wejdźmy sobie do opcji pompy. Pompa jest włączona i może funkcjonować, możemy ją ustawić w takich czterech trybach i te tryby to są: możemy wskazać ciśnienie na wylocie. No to wtedy oczywiście przepływ nie zostanie zmodyfikowany, tylko będziemy mogli ustawić sobie konkretną wartość ciśnienia na wylocie, która zasadniczo co do logiki tego aparatu powinna być większa niż ta na wlocie. A zatem załóżmy, że podnosimy ciśnienie do wartości na przykład 2 barów. Tam był 1 bar, tutaj mamy teraz 2 bary na wylocie. No i sprawność takiego urządzenia 0,6 załóżmy. Nie jest to obowiązkowo w tym miejscu dana, ale jak najbardziej możemy tutaj sobie ją uwzględnić.
To gdzieś tak w tych granicach te urządzenia mniej więcej mają takie wartości. Natomiast coś, co jest dosyć istotnym z punktu widzenia producentów pomp, dostawców pomp, istotnym parametrem, to jest wysokość słupa cieczy, czy głębokość, z którego pompa potrafi zassać ciecz bez zagrożenia w pracy w kawitacji. Kawitacja jest takim negatywnym zjawiskiem, gdzie poprzez obniżenie ciśnienia pojawiają się pęcherze wrzenia. Na elementach ruchomych pompy, gdy szybko na przykład obracają się, czy to przesuwa się tłok, czy obracają się jakieś łopatki, to w tym momencie na tych elementach obniża się ciśnienie. I tam może wystąpić takie negatywne zjawisko na powierzchni tych elementów ruchomych, które nazywa się kawitacja, pojawiają się pęcherze wrzenia, które natychmiast w ułamku sekundy później się zasklepiają z takim dosyć intensywnym, mechanicznym, złym wpływem na powierzchnię urządzenia wewnętrzne i takie urządzenie, taka pompa bardzo szybko może się zepsuć, popsuć. Bo te uszkodzenia są bardzo charakterystyczne, także producenci wtedy zauważają to i na to gwarancji w ogóle nie ma. Dlatego ten NPSH, ten Net Pump Suction Head, czyli ta bezpieczna wysokość ssania musi być podana. Producenci często przy zamawianiu takich urządzeń, przy zamawianiu pomp oferują sami narzędzie do policzenia tego właśnie NPSH lub też pomagają to zrobić, oszacować to, bo to nie zawsze jest takie proste. Dla wody akurat jest w miarę proste, ale to tak, musimy dysponować takimi danymi jak prężność par w danej temperaturze i gęstość. No to są dwie podstawowe rzeczy i wtedy wiemy, jaki ciężar cieczy możemy podnieść, żeby nie nastąpiło jeszcze wrzenie. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest wszystko, co dla tego aparatu tutaj jest teraz zaznaczone, co będzie nam potrzebne. Po prostu go przeliczymy. W takiej sytuacji, tutaj w takim ustawieniu ten aparat jakiegoś kłopotu nam nie sprawi. Klikam OK i przeliczam. Możemy tak sprawdzić sobie dla pewności. Mamy te dwa bary na wylocie. Temperatura tutaj została zbilansowana delikatnie większa, ale zobaczmy, co mamy tutaj wewnątrz w aparacie. Takim jednym z elementów, który został policzony, to jest wymagana taka moc pompy teoretyczna w sumie na 46 watów. No to w sumie nie jest tak dużo, jak na tą tonę wody podniesioną do ciśnienia 2 barów, ale Tutaj mamy wskazanie, żeby liczyć tą wysokość słupa cieczy. No i mamy, że wysokość słupa cieczy NPSH available, dostępna wysokość ssania 9,98 metra. Jak najbardziej wartość poprawna, bezpieczny zakres, nic można powiedzieć się nie dzieje. Producenci no, dostarczą nam i dadzą gwarancję na pracę w takich warunkach, ale zaraz tutaj popsujemy to troszeczkę. Chciałbym Wam pokazać, że może być taka sytuacja, że pompa nie będzie działać prawidłowo. ChemCAD będzie nas potem ostrzegał o tym. Oczywiście dalej będzie, no, można powiedzieć, w strumieniu to wyższe ciśnienie, ale z ostrzeżeniami, że może następować kawitacja. Zobaczcie, czyli tak, 9,98. Jeżeli byśmy chcieli z głębszej głębokości zassać tą wodę, no to już się nie da. Potem nam zacznie oczywiście zaczną się pojawiać pęcherze wrzenia. Teraz dla tej samej sytuacji, zapamiętajmy sobie tak tylko na chwilkę w głowie, 9,98, zwiększam temperaturę do 50 stopni. I to jest główny czynnik ryzyka. 50 stopni i przeliczam jeszcze raz, żeby zaktualizować rezultaty i oglądam sobie NPSH. Tylko 9 metrów, a cały czas jesteśmy w bezpiecznym zakresie, 9 metrów. No dobrze, to ja zwiększę tak do 90 stopni. Mam nadzieję, już czujecie, o co mi tutaj chodzi. Zbliżam się do temperatury wrzenia. 90 stopni, run. Drastycznie spadł mi dostępne NPSH, dostępna wysokość słupa cieczy. Jeszcze można byłoby działać w tej sytuacji, ale szczególnie poniżej 1 metra już jest zagrożenie, poważne zagrożenie kawitacją. Zobaczmy, z 3 metrów tylko. Weźmy takie 97 stopni. Jesteśmy bardzo blisko wrzenia, więc w tym momencie nawet małe obniżenie ciśnienia run spowoduje, że mogą pojawić się pęcherze wrzenia, czyli na tych elementach ruchomych, tłokach, czy zależnie od rodzaju pompy, bardzo prawdopodobne, że pojawią się pęcherze wrzenia. Ta woda jest teraz zbyt gorąca. No i woda jest raczej łatwym takim dosyć do przeliczenia medium, ale możemy mieć jakąś mieszaninę. Załóżmy, mamy jakąś mieszaninę glicerolu, polioli jakiś i coś tam jeszcze, no to w tym momencie trudno nam tak od razu w locie z głowy czy z poradnika fizykochemicznego wyciągnąć takie dane, które wiarygodnie by prezentowały, jaka jest prężność par. A zatem tutaj w tym miejscu ChemCAD jest bardzo mocny. Świetnie nam to policzył, policzy takie rzeczy. Właśnie ChemCAD jest bardzo mocny w tej termodynamice, czyli liczy prężności par nawet w mieszaninie silnie nieidealnych mieszanin substancji i jest to w stanie uwzględnić i wiernie nam to policzyć. Także Możemy mieć informację. Tutaj to już byłoby zagrożenie, można powiedzieć, tej pracy, a jak teraz zwiększę, załóżmy 105 stopni, to już będziemy mieli, oczywiście jak flash klikniemy sobie na chwileczkę, żeby zobaczyć, co w tym strumieniu się dzieje, jedynka w tym miejscu, to jest już faza parowa, no to w tym momencie ChemCAD będzie nam już nas informował takim komunikatem, że no w locie już mamy opary i że to jest niewłaściwa sytuacja dla klasycznie skonstruowanej pompy, więc ChemCAD no, proceduje dalej ten tutaj strumień, wszystko działa dalej, ale z informacją, z ostrzeżeniem, że w ten sposób no, nie powinniśmy działać. W tym momencie, jeżeli mamy fazę gazową, no to powinniśmy skłonić się ku wyborowi sprężarki, która jest bardziej przeznaczona właśnie dla fazy gazowej. Czyli widzicie, że tutaj ta informacja jest całkiem kluczowa. O 0, 0 tutaj jest w ten sposób, że jest pusta wartość. To jest w ten sposób tutaj robione. Czyli ja może wrócę do takich ustawień, które jeszcze nam tutaj ładnie działały. Załóżmy 20 stopni. OK. I run. Jest świetnie. No i w ten sposób możemy to ustawić. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z innej opcji, na przykład z tej drugiej, wskaż wzrost ciśnienia, to oczywiście jak najbardziej można. Wzrost ciśnienia o 2 bary, czyli mielibyśmy teraz 3 bary na wylocie, ale z tym trzeba ostrożnie. To jest wygodne rzeczywiście, że możemy sobie też skok ciśnienia zdefiniować, ale jeżeli układamy schemat z recyklem i tu mielibyśmy zawrót, to przy każdej jednej iteracji obliczeniowej, a tych może być różna ilość w każdym jednym przeliczeniu, ChemCAD nam za pomocą tej pompy zwiększy tak matematycznie, obliczeniowo to ciśnienie i w końcu pojawi się błąd. Czyli w przypadku recykli powinniśmy po prostu wskazać konkretną wartość, a nie zmianę ciśnienia. Jeżeli ktoś by wykorzystał opcję związaną z liczeniem przepływu, to wtedy musimy wykorzystać sobie węzły i możemy wybrać opcję taką, że wskazujemy, producenci podają często te dwa wskaźniki, równanie charakterystyczne pompy. Być może mieliście okazję widzieć takie wykresy, one są w formie takich półparabol, parabolicznym przebiegu, takie wykresy, które mówią o tym, w jaki sposób zmienia się przepływ, gdy mamy odwrotnie, w jaki sposób zmienia się sprawność pompy, gdy Mamy dany jakiś przepływ i wtedy wiążemy, takich linii jest cała rodzina takich linii dla danej sprawności i możemy powiązać przepływ właśnie ze spadkiem ciśnienia. W tym momencie to urządzenie stałoby się flow rate scaler. To, co było na ostatnich zajęciach, gdy liczyliśmy na węzłach sobie rurociąg na przykład i on raz był w trybie tylko sprawdzającym, czyli tylko tak jak ta pompa tutaj podnosił nam albo zmniejszał ciśnienie, bo były jakieś opory, albo mógł liczyć za pomocą Darcy-Weisbacha natężenie przepływu czy prędkość, to tutaj właśnie równanie charakterystyczne i raczej na polskim rynku, w ofertach firm, jeżeli znajdziecie jakieś na przykład specyfikację techniczną jakiejś pompy, to raczej będziemy mieli jednostki takie jak bary, nie słupki, nie funty na cal kwadratowy, no i często są to też nie galony na przykład na godzinę albo stopy sześcienne na godzinę, ale jakieś litry na godzinę lub też metry sześcienne na godzinę. O, tak jak tutaj. I wtedy tutaj odpowiednie wartości można z danej specyfikacji technicznej można wpisać i ta pompa w tym momencie będzie mogła być tym flow rate scaler, czyli liczyć przepływ. Tak samo możemy wskazać właśnie tą krzywą sprawności, no ta paraboliczna, prawda, krzywa też producenci często wiążą ze sobą tak zwane linie, które wiążą właśnie szybkość obrotową i też może na tej podstawie ChemCAD oszacować nam przepływ, chociaż najczęściej spotykam się z tym, że jednak to równanie charakterystyczne jest tam podawane. Można je czasami odczytać ze schematu po prostu, z wykresu. Nie zawsze te współczynniki są dane jawnie, tylko mamy po prostu producent wykreślił tę krzywę na wykresie i można sobie je odczytać wtedy z wykresu, ale to w ten sposób wygląda. Czyli możemy wskazać, że pompa ma jakieś dane ciśnienie na wylocie, albo przy już hydraulice z węzłami możemy także działać z równaniem charakterystycznym. Gdybyśmy mieli fazę gazową, czyli załóżmy, ja tutaj teraz mam, zmodyfikuję, temperatura załóżmy tej pary wodnej 180 stopni i cały czas pod tym ciśnieniem, czyli to będzie ewidentnie para wodna przegrzana, to przegrzana, co rozumiemy przed tym, że nie wykropli się przy nawet małym spadku temperatury, czyli gdy zetknie się z jakąś zimną powierzchnią, to natychmiast nie będzie się wykraplać. Najpierw jeszcze musi oddać ileś tam ciepła. Dla fazy gazowej, jak wiecie, już pompy będziemy mieli ostrzeżenia.
Musimy zastosować sprężarki. O to, co dzisiaj widzieliśmy na jednym ze schematów, któraś grupa, któryś zespół dzisiaj to przedstawiał, tam była ta pomyłka. To urządzenie to nie jest skraplacz, tylko kompresor, czyli sprężarka. Ja teraz pozwolę sobie tak jakby wykorzystać, nie będę rysował tego schematu od nowa, tylko oszczędzając tą chwilkę czasu, wymienię sobie ten aparat. Tutaj jest taka, przypominam, funkcja z prawego przycisku, możemy zamienić aparaty i schemat ChemCAD postara się utrzymać logikę schematu, czyli gdy wybieram sobie Swap Unit Op, ChemCAD mnie tutaj zaprasza, abym wybrał którąś z tych ikon, no to logika podłączeń za pomocą tej sprężarki będzie podobna. O, i zostało to tylko zmodyfikowane. Ja tutaj tak, żeby dla czytelności troszeczkę przesunę i już mamy. Czyli sprężarka może być wykorzystywana dla fazy gazowej. Tutaj może kliknę sobie od razu w tę opcję. Mamy trochę inne oczywiście tutaj parametry. Takim najczęściej sposobem, czy sposobem opisu działania sprężania jest adiabatyczny tryb pracy. Jest tak dlatego, że właśnie sprężarki generują na tyle dużo ciepła, że nie nadąża się zwykle, żeby je odebrać. No i proces przebiega bardzo blisko adiabatyczności. Dlatego adiabatyczne przybliżenie jest jak najbardziej realistycznym liczeniem, ale czasami można wskazać, jeżeli mamy takie dane, także tak zwane sprężanie politropowe, trochę bliższe może realizmu, możemy w taki sposób, że ChemCAD liczy taki wykładnik politropy, który jest wykorzystywany potem w trakcie obliczeń. To nie jest wtedy adiabatyczny proces, tylko ani adiabatyczny, ani izotermiczny. Zależnie od tego, tak naprawdę politropowy proces to jest bardzo ogólne pojęcie. Taki proces politropowy może być, zależnie od tego takiego współczynnika kappa, jakbyście poszukali sobie w internecie, to jest takie proste równanie, które wiąże właśnie ze sobą to, w jaki sposób się w procesie zmieniają poszczególne zmienne, ale ten wykładnik, od tego wykładnika politropy zależy od tego, czy proces jest adiabatyczny, czy izotermiczny, czy jeszcze jakiś inny. Także tutaj można powiedzieć, że politropowy proces to jest ani adiabatyczny, ani izotermiczny, to jest ogólne pojęcie. I w tej sytuacji można byłoby tak sobie niejako dostosować do jakiegoś bardziej realistycznego przypadku. Można pozostać przy adiabatycznym, który jest całkiem dobrym przybliżeniem faktycznie biegnącego procesu. No i załóżmy, tam była para wodna pod ciśnieniem jednego bara, miała 120 stopni, chyba 120, no to on do 2 barów zwiększę. Sprawność musimy podać, załóżmy 0,6 również, 0,7 może być 0,6 i to wszystko. Klikam OK i uruchamiam.
O 1 bar. Tutaj na wlocie temperatura była 180 stopni i o 1 bar zwiększyliśmy ciśnienie. Zobaczcie, jaki jest olbrzymi efekt temperaturowy. Ze 180 na 312. Bardzo łatwo studenci wpadają w taką drobną pułapkę, gdzie muszą podwyższyć ciśnienie fazy gazowej o 10 barów. I o 10 barów nagle pojawia się na wylocie, zobaczmy w tym przypadku ile, czy to przekroczymy 1000, może łatwo wpaść w takie wartości bardzo wysokich temperatur. Załóżmy, że chcemy 10 bar, run i zobaczmy sobie na wylocie, że 685 stopni. To jest już olbrzymia temperatura. Tak naprawdę w większości przypadków nie chcemy mieć takich dużych temperatur. To jest poważny problem technologiczny często i wykorzystuje się szeregowo połączone sprężarki z wychładzaniem po każdym stopniu. Czyli każdy stopień sprężania, załóżmy chcemy do 10 barów, to układamy na przykład 5 sprężarek i pomiędzy każdą z tych sprężarek jest wymiennik ciepła. Wychładzamy, ponieważ technicznie bardzo trudno jest na etapie już samego sprężania odprowadzać jednocześnie ciepło. Czyli właśnie tak się to robi w warunkach przemysłowych. Jeżeli mamy duży skok ciśnienia do zrealizowania, to najczęściej robimy to za pomocą kilku sprężarek. Czyli też mamy tutaj to jest taką sytuację, że odpowiednia moc została nam policzona, tu już znacznie większa, jak widzicie, do 10 barów i faza wodna o takiej temperaturze. W każdym bądź razie też ten aparat ma swoje odpowiednie tutaj opcje, za pomocą których można, o zobaczcie, tutaj zasadniczo opcja o numerze 5 może służyć do tego, że tak jak w przypadku pompy, możemy te krzywe sprawności też zdefiniować i taka sprężarka byłaby aparatem, który liczy przepływy. Ale też najczęściej w sumie w schematach takich tutaj, tych szczególnie na projektach dydaktycznych, jak zauważam, to wykorzystuje się ten aparat do zwiększenia ciśnienia fazy gazowej, gdyż najczęściej te przepływy są już dane i chcemy sprawdzić, jak taka sprężarka by działała. Tutaj dopuszczalne jest wstawienie takiej sytuacji. Zobaczcie, kliknę na chwileczkę OK. Przypomnę Wam, że mamy tutaj ciśnienie 1 bar. Dopuszczalne jest, ale byłoby to w tej sytuacji trochę może nieodpowiednie, że obniżamy ciśnienie. W tym momencie taka sprężarka staje się turbiną rozprężającą, ale na to w schemacie mamy odrębną ikonę. I żeby się nam nie myliło, to jeżeli chcemy obniżyć ciśnienie, to musimy To powinniśmy stosować expander, czyli to jest dokładnie wewnętrznie identyczny aparat, ten sam moduł, ale tutaj obniżamy ciśnienie, a tu podwyższamy. Nawet ten skos tak o tym mówi, jeżeli kierujemy się w prawą stronę, że tutaj coś musi się sprężać, a tu się nam rozpręży. Ale ta ikonka, ten moduł tutaj poradzi sobie tak samo. Run. Nie będzie żadnej informacji o błędzie, pomimo że ikona sugeruje sprężanie, to my sobie tutaj realizujemy rozprężanie. I tak naprawdę odzysk energii. Za pomocą tak ustawionego aparatu moglibyśmy policzyć moc turbiny, na przykład w elektrowni czy w elektrociepłowni i ta moc wynosi tutaj actual power 22 kW w tym przypadku, gdy tona pary przechodzi przez tą turbinę, no i nam się trochę wychładza, prawda? Energii trochę odbieramy, 137 stopni na wylocie, na wlocie 180, no część energii po prostu odebraliśmy i przekształciliśmy na przykład na te kilowaty energii w formie elektrycznej. Można w ten sposób się właśnie liczy takie układy. I w niektórych schematach jest taka sytuacja właśnie, że aparaty są sprężone ze sobą, jakby sprzężone, czyli połączone logicznie i można na przykład zrobić to w ten sposób, że w jakimś miejscu naszej instalacji jest rozprężanie, mamy efekt energetyczny i możemy go skopiować do sprężarki, ale wtedy tylko powinniśmy zmodyfikować sobie odpowiednie ustawienie. Zobaczcie, wybiorę opcję o numerze 1 za chwileczkę. Na zielono są zaznaczone te wielkości, które użytkownik musi wskazać, a nieobowiązkowe są na czarno. Więc teraz zmienię na opcję o numerze 1 i zobaczcie, teraz ChemCAD chciałby ode mnie, wymaga sprawności i mocy, którą mam. Czyli tutaj akurat bym moc oddawał, prawda, jest ujemna, ale załóżmy, że ja bym tą sprężarkę zasilał jakąś inną mocą. Nawet mogłoby to być mechaniczne sprężenie dwóch urządzeń, ale mogłoby to być też, załóżmy, za pomocą odpowiedniego elektrycznego połączenia. Załóżmy, że mamy 1 kW, to do jakiej wielkości nam się spręży tutaj? Zobaczmy, jestem ciekaw, run. Z jednego bara, tutaj był jeden bar, tak, jeden bar na 1,01. No nie jest to duża moc, prawda? No i trochę wzrosła temperatura. Także też możemy w drugą stronę sobie ustawić, że mamy moc, którą generujemy gdzieś tam w innym aparacie, innym procesie i ją tutaj kopiujemy. Możemy to kopiować ręcznie, manualnie, ale możemy to kopiować, pokazywałem, prawda, za pomocą aparatu, który nazywa się kontroler. Tutaj za pomocą tego aparatu możemy rzeczywiście w automacie przekopiowywać. Jakby co, jakbyście mieli jakieś wątpliwości, to możemy oczywiście, zawsze mogę wrócić i pokazać jeszcze raz, jak to działało. A Dzisiaj, ponieważ widzę, że jest 19:35, chciałbym jeszcze Wam pokazać, oprócz tych przepływowych aparatów, najwyżej dokończymy sobie na następnym naszym spotkaniu, ale chciałbym jeszcze Wam pokazać dzisiaj, jak poskładać kolumnę w wersji rozłożonej, poskładać kolumnę w wersji rozłożoną i jak ustawić sobie potem te elektrolity. Także tutaj pozwolę sobie zamknąć ten przykład i zrobię teraz przerwę w zapis, bo to będzie zmiana tematu.